Czy jest coś bardziej podejrzanego od minecraftowych TikToków? W moim rankingu podejrzanych rzeczy nie! Dlatego postanowiłem sprawdzić, jaka część z nich jest prawdziwa, a jaka to tylko i wyłącznie fejki. Ehem, na przykład prawdą jest to, że tylko jedna osoba w historii YouTube'a zostawiła subskrypcję czubkiem głowy. Chcesz być drugi, to zrób to właśnie teraz, a my lecimy z tym koksem! No dobra, ten gość na TikToku chwali się, że odkrył nowy sposób na jeszcze szybsze kopanie. Co to znaczy? Sprawdźmy to. Otóż wiadomo, że można kopać czołgając się, to nie jest żadna nowość. Ale czy wiedzieliście, że można czołgać się w różnych prędkościach? Ja na przykład nie miałem pojęcia. A wychodzi na to, że jeśli sprintując wejdziemy w trapdora, możemy czołgać się nawet trzydzieści procent szybciej. Co w połączeniu z dobrym kilofem da nam trzydzieści procent więcej diamentów na przykład. Świetny pomysł. Pytanie tylko, na ile prawdziwy. Tak się składa, że mam narzędzie, które pokazuje moją aktualną minecraftową prędkość. I tak oto wiem, że czołgając się w normalny sposób osiągamy prędkość jeden przecinek trzydzieści metra na sekundę. To dosyć mało. To jest dokładnie ta sama prędkość, którą osiągamy kucając. Ale szybciej kucać ze sprintem się akurat da. Bo tak, jeśli z prędkości kucniemy, to będziemy poruszać się z prędkością jeden przecinek sześćdziesiąt osiem metra na sekundę. Pytanie jest jednak takie, czy działa to też w czołganiu? O, o, kurde bele, jest coś! jeden przecinek sześćdziesiąt, nawet dziewięć! O kurde bele! Faktycznie są różne prędkości kucania, co? <laughs> W życiu nie spodziewałbym się, że to może być prawda, ale spójrzcie sami. jeden przecinek trzy kontra... Dawaj, dawaj, gościu, dawaj, dawaj! I mamy to! jeden przecinek siedem! Co przy szybkiej matematyce daje nam, nie mam pojęcia jak to się liczy, jeden przecinek trzy. O, trzydzieści procent więcej! A więc nasz pierwszy TikToczek był prawdziwy, oby tak dalej! Przenosimy się do Netheru i chcemy dostać się na jego główną warstwę nad bedrockiem. I teraz tak, o tym jak się tam dostać już słyszałem, ale jak z niego wrócić jeszcze chyba nigdy. A okazuje się, że to wcale nie jest jakoś specjalnie skomplikowane, ponieważ w jedną stronę używamy enderperły, a w drugą owoc Horusa. Czyli tak, żeby wejść na samą górę Netheru, musimy po prostu w odpowiednim miejscu rzucić enderperłę, a żeby z niego zejść, po prostu zjeść ten owoc i tyle. W sumie nie wiedziałem, że to jest aż takie proste, okej. Mało tego, do dzisiaj żyłem w przekonaniu, że wejście tam jest proste, ale wyjście stamtąd to już raczej niemożliwe. A więc czas to zmienić i przekonać się, czy naprawdę owoc Horusa, znaczy refrenusu po polsku to się nazywa, jest w stanie bezpiecznie i szybko wyciągnąć nas z tej dziwnej, netherowej przestrzeni. Swoją drogą to jest ultra ciekawa sprawa, bo na samej górze netheru można normalnie budować. Tak mówię, jakbyście jeszcze o tym nie wiedzieli, ale prawdopodobnie wiecie, także lecimy do góry. Jest i pan Bedroczek, drabinka do niego dociągnięta, rzucamy enderperłę i ała, ała, boli, nie, chyba źle to... <clears throat> źle to zrobiłem? A nie, dobra, sorry, musimy znaleźć miejsce, w którym ten bedrock jest najbliżej góry. O, o, tutaj albo nie. O, to będzie idealne, tu jest jego tylko jedna warstwa, let's go! Więc ciągniemy drabinkę tutaj, rzucamy enderperłę i jesteśmy do góry, let's go! Można budować? Można budować. W teorii mógłbym więc postawić tutaj portal i wrócić sobie nim do normalnego świata, ale wydaje mi się, że bezpieczniejszą wersją będzie po prostu zjedzenie Mocu refrenusu. O, gdzieś tu chyba wchodziliśmy, nie? O! O! Co? Mamy to! Bezpiecznie teleportowało nas do środka! Kurde bele, i to zaraz koło portalu. To jest jednak bezpieczna opcja. Kolejny prawdziwy TikTok, który warto zapamiętać. Oto T N T, które wygląda, jakby za chwilę miało wybuchnąć. A to wszystko za sprawą jednej prostej komendy w command bloczku. Robi ona nad naszym blokiem partikle ognia, które w połączeniu z T N T oraz oczywiście świeczką tworzą coś w stylu lądu, który wygląda, jakby za chwilę miał się zapalić. W sensie ląd się już pali, ale wygląda, jakby miał odpalić T N T, tak! I co jak co, ale wygląda to potężnie. Także sprawdźmy, czy serio jest takie proste w zrobieniu. Czy jest lepsze miejsce na składowisko T N T niż wioska villagerów? Odpowiadam, nie. Z rzeczy, które nam się przydadzą do naszego projektu, są to tak, namożnowa tabliczka T N T oraz czerwona świeca. A no i oczywiście command block, który możemy otrzymać, włączając przedmioty operatora, git, git, git i mamy go tutaj. Skład T N T zrobiony, czas więc je trochę dostrasznić. Ty będziesz moim wybuchowym T N T, a więc niszczę ciebie. Pod tobą kładę blok poleceń, do niego wpisuję komendę particle, small flame i jakieś dziwne szlaczki i numery po tym. O, zmieściło się nawet w jednej linijce, jak miło. Nie świeci się na czerwono, to dobry znak. Teraz jeszcze wypadałoby zmienić impulsowy na powtarzający się i wymaga redstone na zawsze aktywny. Klikamy gotowe. O, bo, coś tu się... O kurde bele, chyba tak nie powinno być. Ej! Ale to wygląda nawet jeszcze lepiej niż na filmie, co? Dobra, ale przy okazji zrobiło mi spam na czacie, więc trzeba byłoby to wyłączyć komendą gamerule command block output false. I teraz pozostało już tylko dodać T N T, położyć na nim czerwoną świeczkę, odpalić ją i dookoła wrzucić e, tabliczki, co nie jest akurat konieczne. I mamy to, dynamit gotowy! Trochę inaczej u mnie wygląda ten ogień niż na TikToku, ale nawet nie wiem, czy nie lepiej. Serio, jakby tu jest jakby straszniejszy, nie? Kozacko to wygląda, ile dekoracji można z tym zrobić, to jest głowa mała! Polecam cieplutko trzymać odpalone T N T w magazynie, lecimy dalej! Jeśli tak jak ja jesteście zdania, że zegar jest najbardziej bezużyteczną rzeczą w Minecrafcie, to macie rację. Problem w tym, że no dobra, czasami, ale to bardzo, bardzo rzadko może się przydać. Na przykład kiedy jesteście w środku jaskini i chcecie wiedzieć, czy jest już bezpiecznie, żeby wyjść na zewnątrz. Ta. Tylko że tak, w jaskini liczy się dosłownie każdy możliwy slot, co nie? A zakładam, że będąc na wyprawie pod ziemią prawdopodobnie macie przy sobie redstone oraz złoto, a więc jesteście w stanie włożyć je do craftingu i nie craftować zegara, tylko spojrzeć, jaką godzinę on wskazuje, ale w craftingu. Co, jak sobie teraz myślę, jest całkiem mądre, bo nie zużywamy slota na zegarek, a jednocześnie możemy sprawdzić godzinę, a złoto i redstone prawdopodobnie i tak mamy wykół. Tak, tylko moje pytanie, czy na pewno zegar w craftingu wskazuje dobrą godzinę. Mamy w tym momencie równo południe. Nie no, ale potrzebuję jakiegoś bardziej fancy czasu. Dajemy na przykład... O, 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 to wygląda bardziej. Nie, kurde bele, to jest chyba równo północ, najgorzej. O, to jest coś pomiędzy jednym a drugim. Trochę noc, ale jednak nadal większość dnia. Sprawdźmy, czy dokładnie to samo pokażę w craftingu. A więc tak, tak się składa, że akurat kopałem sobie redstone'a i złoto i chciałbym już wyjść na zewnątrz. Tylko czy tam jest bezpiecznie? Raz, dwa, trzy, cztery złota, jeden redstone na środku i... O, o, o nie. Chwilę, chwilę, chwilę. Ten Zegar tutaj wskazuje południe. A jak wezmę go do ręki, zacznie wskazywać prawdziwą godzinę, którą nie jest południe. Czyli wcale nie jest tak pięknie, jak pokazali na TikToku. One wskazują kompletnie dwie różne godziny. A to jest równoznaczne z tym, że mamy pierwszego fejka w tym odcinku. Najgorzej! W sumie w życiu bym się tego nie spodziewał. Jeśli nawet zegar na podłodze wskazuje dobrą godzinę, to czemu w craftingu jej nie wskazuje? A może to jest właśnie zabezpieczenie przed tym, żeby jej nie sprawdzać przed skraftowaniem? Kto wie? Świat w Minecrafcie jest pełny podejrzanych małych jeziorek z wodą. A przynajmniej był do wersji jeden osiemnaście. Zauważyliście, że już nie jest? Ja to totalnie nie. Ale tak, według TikToka dokładnie to się stało. Po wersji jeden osiemnaście zniknęły praktycznie wszystkie jeziorka wody z powierzchni. A mi się wydaje, że wcale tak nie jest i nadal jest ich tyle samo, ile było. Jestem właśnie na wersji jeden kropka szesnaście kropka pięć i to właśnie na tej wersji według tego TikToka powinny one jeszcze powszechnie być spotykane na równinach. Nie wiem, w sumie jakoś nigdy nie zauważyłem wielkiej różnicy, dlatego tym bardziej jestem ciekaw, czy to jest prawda. Znajdźmy sobie tylko jakieś równiny, plainsy, gitara, siema. No i ruszamy w poszukiwaniu jeziorek. Jest jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme. Ej, naprawdę jest sporo. Praktycznie na każdym kroku na równinach możemy je spotkać. Serio, jakby nie ja pięćdziesięciu kratek bez nich, są wszędzie. Tyle, że ja mam wrażenie, że nadal są i nic się pod tym kątem nie zmieniło. Dlatego zapraszam na najnowszego snapshota, na którym sprawdzimy, jak sytuacja ma się teraz. Pierwsze lepsze równiny są zaraz koło mnie, zaraz koło spawna, ale to są jakieś małe, biedne równiny. Potrzebuję czegoś, wiecie, takiego bardziej potężnego. Okej, tutaj powinno być lepiej, zgadza się. I co, pierwsze dwie kałuże są, jedna tutaj, druga tutaj. Dalej niczego nie widzę. O, jest jakaś kolejna mała. Hmm, no jakby jest ich trochę, to to akurat... Ej, nie, to też jest kałuża. Jest ich nadal trochę, no nie no, całkiem sporo ich jest. Tu jest kolejna, tu kolejna, tam kolejna. Może jakby faktycznie delikatnie mniej, ale cały czas mam wrażenie, że trochę ich jest. A TikTok mówił, że usunięto je całkowicie. Okej, tutaj na przykład znowu nie ma. To może tamto miejsce było jakoś specjalne, że one tutaj były? O, w sumie to są kopalnie, a nie jeziorka. No ale znowu to to jest po prostu jeziorko, to na pewno nie jest żadna kopalnia, nie? A nie, dobra, nieważne. Faktycznie wygląda, jakby zamienili je na takie głębsze jaskinie z wodą, ale czy jest ich mniej? No jest, no zdecydowanie jest ich mniej. Więc mimo tego, że na początku myślałem, że tak nie będzie, to TikTok jest prawdziwy. Po jeden osiemnaście usunęli minecraftowe kałuże. Ciekawe. <laughs> Witam w jednym z prawdopodobnie najbardziej O P haków, jakie ostatnio widziałem. Jeśli macie albo możecie zrobić naładowanego creepera, włóżcie go do łódki i zbierzcie jak najwięcej witherowych szkieletów, jak tylko się da. Po czym wrzućcie tego creepera do dziury, w którym je chowacie i wybuchnijcie go tak, aby zabił wszystkie szkielety i dostaniecie praktycznie nieograniczoną liczbę witherowych czaszek. Wygląda to totalnie zbyt pięknie, żeby było prawdziwe. Plus gościu sprawdza to na bedrocku. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać na Javie. Czy, czy też będzie działać, a może okaże się, że na bedrocku też nie działa. Od tego właśnie tutaj jestem. Załóżmy, że udało wam się przez portal doprowadzić do normalnego świata całkiem sporą liczbę witherowych szkieletów. To świetnie, gratulacje, ja bym chyba nie potrafił. Połóżmy koło nich łódkę, załatwmy sobie naładowanego creepera. Jaki to był enchant na trójząb, żeby dostać pioruny? Channeling chyba. Przydałaby się jeszcze jakaś burza, dziękuję panie Minecraft. I teraz tylko naładować creeperka, let's go! O, Nie, nie, nie! Chyba nie umiem tego używać, żadna nowość, spadaj stąd, spadaj, nie oddaj mi mój trójząb! Typie, co ty robisz? Czemu to nie działa? To chyba jest burza, tak, to jest burza! Dobra, typie, daj mi spokój, kurde bele, ja tu creepera potrzebuję! O no, taki mądry byłeś, no dawaj teraz! Trzy, dwa, jeden, bo, oła, oła, nie, dobra, bo on jest pod drzewem, dlatego to nie działa! Mógłbyś się przestać ukrywać, ziomeczku? Tak, chodź z tego drzewa, no stary, no nie, nie rób sobie jaj, no! Hop, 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 mamy, nie, nie! To jest trudniejsze niż myślałem. Dobra, dobra, teraz musi się udać, tak, mamy to! Naładowany creeper, teraz rzucić go tylko do łódki, to nie będzie proste zadanie. Dawaj, stary, dobrze, dobrze, po kolei do łódeczki, pięknie. E, e, woda, zapomniałem wody. <laughs> Nie! Rzucić cię na spokojnie do tych widerków. Ta, okej, chyba... Chyba jest ich trochę za dużo, ale o, dobra, udało się. Jest, gościu siedzi z nim nawet. Jak cię wybuchnąć, żebyś mnie teraz nie zabił. Dawaj, stary, no. Lecisz tym koksem, wybuchaj sobie i zabij ich wszystkich naraz, ale nie mnie! Ty zombiaku, co ty robisz? Aha. Jakby to zadanie staje się naprawdę coraz bardziej skomplikowane. Jak ja mam odpalić tego creepera? A musiałbym chyba zniszczyć łódkę, nie? Dobra, zniszczmy mu łódkę, nie mam pojęcia, jak miałbym to zrobić na survivalu, ale wszedł tam. Teraz wybuchnij, ziomeczku. Trzy, dwa, jeden, rob bum bum! Nie no, to jest jakiś żart. Gościu nie robi bum bum, gościu nic nie robi. Gościu po prostu stoi wśród nich i nic nie robi. Jak mam niby zmusić creepera do bum bum? O, walnąłem go! Tak! Zrobił bum bum! A ja wyleciałem w powietrze, na szczęście odrodzę się w tym miejscu i dostanę jedną czaszkę? To nie miało tak być. Ja, jaką jedną czaszkę? Co to jest za kupa? Nie no, nie wierzę. Z tylu szkieletów jedna czaszka, na Javie to nie działa. Jedyna nadzieja to już tylko w tym, że to będzie działać na Bedrocku, ale po tym, co widziałem przed chwilą, to, to nie jestem pewien. W sumie teraz to jestem bliski powiedzenia, że to jest ogólnie jeden wielki fake. Mamy szkieletów czternaście! W związku z czym czternaście powinno być też główek. Ale najpierw pan Creeper, dziękuję. O nie! A, to, to ja walczę z nim, a ten walczy ze mną! Nie bawimy się tak, nie bawimy się tak, dobrze, dobrze, dawaj szybko! Typie, ale przed nim, bo zaraz umrę, zaraz umrę, nie wsiadajcie razem do... Czemu Minecraft jest tak bardzo przeciwko mnie? Skakuj do środka, nie wybuchaj, powoli, powoli, idealnie. Teraz może pozwól, że nie będę niszczył łódki, tylko po prostu sobie wybuchniesz. Co ty na to? Idealnie! Ty, ty, co jest? Nie, chwilę, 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 chwilę. Co się dzieje? trzynaście główek z czternastu szkieletów! No way, czyli to nie jest fake, to naprawdę działa, tylko że na Bedrocku! O nie, kolejny punkt dla Bedrocka w tej odwiecznej walce. I to bardzo mocny punkt, bo akurat to coś jest totalnie przydatne. A TikTok mimo wielu przeciwności okazał się ostatecznie być prawdziwy. Dajcie znać, jaka była najdziwniejsza rzecz, którą wy odkryliście w Minecrafcie, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Dobranoc, cześć, papa! Pa! <clears throat> Miałem trafić do wody. Wow, a przed sobą masz właśnie teraz dwa filmy. Tym po prawej kazałem dziesięciu losowym widzom zbudować piratów w Minecrafcie. Co z tego wyszło? <laughs> Lepiej nie sprawdzać. Chyba że naprawdę się nie boisz, to kliknij film po prawej, let's go!